Siemano mordeczki, mamy dwudziestego szóstego lipca dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Koszenie owsa zimowego. No, owies po deszczach, wiatrach i wichurach. Wszystko leży. Jest normalnie masakra w tym roku z pogodą na żniwa. No, a słomy? Słomy to jest tak w opór w tym owsie. No ziarna też jest, no ale taki pokos, pokos, no. To jest słoma posiekana, sieczkarnia nawet nie daje rady tego wszystkiego przerobić. Normalnie jest grubo, pulchno, można powiedzieć, no, na całym polu kołderka słomy, no. No nie jest nawet sieczkarnia w stanie podorzucać dalej, ale wszystko o. Tak to wygląda pogoda. Kradzione żniwa, zachmurzenie, no ale trzeba walczyć, bo wszystko leży, no a wiadomo, owies też się osypuje. No i tak całe pole wywinięte. Zakurzenie pierwszego stopnia. No ale no jakoś idzie, jakoś sucho. No trzeba kosić w poprzek, nie możemy jeździć dookoła na polu. Ale naj... <laughs> najważniejsze, że się jedzie. Dudni to dziób w headerze. Gdzieś tam chyba się roznitował i dlatego tak, tak to słychać. No, owies zimowy można określić mianem no hitu tego roku. No po prostu w tamtym roku był, ale nie było to, co jest, co jest w tym roku. W tym roku to jest, no przebił wszystko, no po prostu mówię, to nawet sam tato stwierdził, że ilość słomy, jeszcze tyle słomy na polu nie mieliśmy, co z tego owsa. Jako posiekanej. To w ogóle się nie widzi, żeby tak było po polach yy, słomy nasiekanej tyle.
Sama słoma. No dywan.
A na rurze jest no, patent do sypania big bagów zrobiony, więc na pewno jak ktoś tam myśli, dlaczego jest tak zrobione. Oryginalna guma jest ściągnięta jako ta osłona i po prostu jest zrobiony rękaw, żeby było lepiej sypać.